Elo, elo, z tej strony ja, Adam, a dzisiaj zagramy w Robloxa. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, a ja już lecę bez przedłużania. Yy, dzisiejszym celem to jest wbicie pięćdziesięciu tysięcy. No i się postaramy. <clears throat> Tak wbić, póki co mam trzy. Jeszcze. Chodźcie, head. Kolejny zabity. No spał. Jak wy żadnego nie możecie zabić? No weźcie kogoś zabić. W końcu. Haj. Blisko, oczywiście za dużo nie będę mówić. Bo jest już noc. O, choinka nie widziałem. Jak no trawko. O, snajper to pięćdziesiąt dwa. To jest osiemnaście, a ja sobie wbiję pięćset. No i sobie to kupię. Ja pozwolę sobie wbić pięćset. Kurczę. Wiedziałem, że muszę tak zacząć skakać, ale on mnie jakimś cudem trafił. Mam już siedem. I mam póki co szóste miejsce. Muszę wyprzedzić dwunastkę. No jak go nie trafię? Ja nie mogę. No jeju, ktoś mi zabrał fraga. Ja nie mogę. Muszę go zabić za to. Muszę go zabić. Musiałem i tak zrobiłem. Działko. Kolejny fraczek. Kurczę. A jakbym tych dwóch zabił? Mega, mega super. Ej, no działko. O, zrobi działko. Dobra, head. No i dalej. Dobra, jestem blisko, by wbić. Po niecałe trzy tysiące mi brakuje.
Aby wbić i pójdę tam, bo tam gdzie. Strzały. O, dodacie. Ja mam już, no już prawie czterysta osiem. Mega bym chciał to zrobić w tej rundce. Nasze wyjście. O kurde, ty wyprzedają mnie. No please, ja chcę wbić tylko pięćdziesiąt ka. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy. Żart. Lecę go na niego, no lecę. No i idę. No i proszę, ja chcę tylko wbić pięćdziesiąt tysięcy. Jej, szkoda, że w tej grze nie ma czegoś takiego, że tak można trochę szybciej tak biegać. Że tak jeszcze szybciej. Na przykład w Fortnite. Który on ma? On ma skara dwieście tysięcy. Ja nie mogę. To gościu już ogarnia. Prawie. Wyprzedzę. Lecę jeden jedno i drugi też. Łatwo. Działko. Dawaj ich. Blisko. Na działko, proszę, dobrze. Jeszcze dwa tysiące zostało. W trzy minuty dwa tysiące, no to będzie trochę ciężkie. I szczerze mówiąc wątpię, że mi się to uda. Chodź tu, mówię. Chodź tu, uderzasz. dziewiętnaście fragów. No i nie zdążyłem. <clears throat> Muszę tam pójść. No ten Scar jest mega dobry, szczerze mówiąc. Mm.
Lecę na niego. Muszę. Muszę i, i zrobiłem. <clears throat> W ogóle mega gościu fajnie się ukrył. To działko. I bo ja zawsze się na nie daję nabrać. A i ten snajper. A to... Dobra, lecę. <clears throat> A jeden gościu ma jednego fraga, ma siódme miejsce. Ej. Ej. To jest... No... X D? Jeden frag. Co? Przebiegłem. Nie, nie dałem. Prawie. Muszę go. I zabiłem. Ej, co za skin. W ogóle. Lecę, muszę na niego. Dedasz. Hello, ja muszę wbić pięćdziesiąt ka. Oczywiście, jeśli mi się nie uda, to zrobię to w kolejnym odcinku. Level dziewiąty. Dobra. To jak level dziewiąty wbiłem, pięćdziesiąt ka mam. Tak. Najlepiej. A powiem, najlepiej. Kurczę, zabrałeś mi fraga. Hat. No kurde. To działko trzeba rozwalić. Chodź tu. Lecę na nie. Pode mną jest. Dwa tu są. Dobra, to muszę z czterdzieści sekund rozwalić jedno, to będę miał już pieniądze. Plus dwieście będę miał. Jest. Udało mi się. Mam plus dwieście. Muszę go... Nie, on ma skara tego. Fort, jak w Fortnite maskara. No, szczelił. Dobry snajper. Chodź tutaj tak ciszej. O! Aj. Nie zdążyłem powiedzieć. O, tutaj chodź. A teraz dednij. O, tak. Bardzo ładnie dednąłeś. pięćdziesiąt ka. Przecudownie. Koniec. Dobra, muszę jeszcze... Jakaś chciałbym sobie kupić. Na ile mnie stać?
Dobra, e, kupuję. Jest osiemnaście koła, dwadzieścia cztery i trzydzieści trzy. Dobra, to na kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. A ja się żegnam. Nara.